Mamą zostanie także twoja przyjaciółka Joasia. Czy doradzasz jej na przykład w sprawach wyprawki i tak dalej?
Tak bardzo nie, ona ma wspaniałą mamę, która wychowała dwie córki, więc ma tutaj pomoc po prostu na wyciągnięcie ręki. Pani Jola jest wspaniała i myślę, że będzie cudowną babcią. Natomiast ja się już zaprzyjaźniłam z dzieciątkiem, bo trochę pogadaliśmy sobie, pośpiewałam, była reakcja, interakcja, więc tak się uśmiechnęłyśmy ze wzruszeniem, że to niesamowite, bo przecież nie zawsze dziecko reaguje, jak się mówi do brzuszka. Więc już chciałam mówić, żeby wiedziało, że to jest mój głos, że to jest ciocia Eddie. <laughs> Więc to było naprawdę takie bardzo słodkie i wzruszające. Joasia jest naprawdę we wspaniałej formie. Jestem zdumiona, podziwiam ją, gratuluję jej całym sercem, im obojgu. Jestem bardzo ciekawa, jak Douglas się w ogóle odnajdzie. Też podobno jest bardzo podekscytowany w ogóle tym etapem życia ich wspólnego. Asia bardzo chciała być mamą i rozmawiałyśmy o tym przez cały czas, jak mieszkałam w Los Angeles. Rozmawiałyśmy o tym dużo, więc to, że to się udało, to jest wspaniałe. Pytałam ją nawet, nie wiem, czy mogę <laughs> powiedzieć, bo ona ma zamrożone jajeczka, pytałam ją, czy może by mi nie odstąpiła, skoro już urodziła.
Możesz, możesz.
Ona powiedziała, że trzyma dla siostry w razie czego. Ja mówię, no dobra.
No dobrze.
Gdyby się jeszcze miała apetyt oczywiście na jeszcze jedno dziecko.
Naprawdę? Ale synek, dziewczynka czy bez różnicy?
Bez różnicy. Bardzo bym chciała jeszcze raz doświadczyć w ogóle bycia mamą. Także jak widzę małe dzieci, to on tak...
To ja na następny wywiad przyprowadzę swoje.
A ja bardzo proszę.
Słuchaj.
To już teraz inaczej proszę nie przychodzić.
<laughs> Dobrze, jesteśmy umówione.